Cześć, witam Was na kanale Łączymy Technologie w serii Dziwne u mnie działa. W dzisiejszym odcinku pokażę, w jaki sposób sprawnie skonfigurować zestaw Hikvision K I S siedemset trzy P oraz podpiąć go do aplikacji Hik-Connect. Potrzebne nam będą zestaw Hikvision D S K I S siedemset trzy P oraz urządzenie mobilne z ap-, pobraną aplikacją Hik-Connect, do której link znajdziecie w opisie. Ja już podłączyłem sobie urządzenie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to zrobić, kliknijcie tutaj. Przejdźmy do konfiguracji. W tym miejscu wpisujemy hasło do urządzenia. Klikamy OK. Wybieramy język. Klikamy dalej, dalej, jeszcze raz dalej i zakończ. Musimy teraz aktywować naszą stację bramową. Przejdźmy do ustawień. Trzecia ikonka po prawej stronie. Następnie konfiguracja. Wpisujemy hasło do urządzenia. Jeszcze raz klikamy trzecią ikonkę. Następnie główny panel wejściowy. I widzimy tutaj naszą stację bramową, która jest zdezaktywowana. Musimy kliknąć i potwierdzić, że chcemy ją aktywować. Widzimy komunikat: aktywacja powiodła się. Teraz cofamy. Sprawdźmy w widoku na żywo, czy została powiązana. Widzimy obraz z kamery. Teraz dodamy nasze urządzenie do aplikacji Hik-Connect. Żeby to zrobić, musimy jeszcze raz wejść w ustawienia. Ikonka Wi-Fi. Musimy włączyć opcję Wi-Fi. Połączyć się z naszą siecią. Udało się połączyć z siecią Wi-Fi. Przejdźmy teraz do trzeciej ikonki. Ustawienia usługi Hik-Connect. Tutaj również musimy potwierdzić, że chcemy to włączyć. Teraz skanujemy przez aplikację kod Q R, który wyświetla nam się na ekranie. Klikamy w aplikacji Dodaj urządzenie. Skanuję. Klikam dalej. Dalej. Aplikacja łączy się z urządzeniem.
Udało się połączyć. Klikamy dalej. Możemy tutaj nadać nazwę naszemu urządzeniu. Następnie klikamy zapisz. W tym momencie możemy podejrzeć obraz z kamery. Udało nam się wszystko skonfigurować poprawnie oraz podłączyć urządzenie do aplikacji. Dzięki za uwagę, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Cześć! To był najszybszy filmik, jaki w życiu zrobiłem. <laughs>